Czym jest świadomość? Jest ponad tym, co jest. Jest ponad tym, co myślisz, że jest. Ponad tym, czym jest ona sama. Zawsze obejmuje to, co jest. Wychodzi ponad wszelką definicję i wymyka się z jakichkolwiek ram. Nie może zostać objęta, ale może obejmować wszystko i nic. Ma przenikliwą naturę. Penetruje każdą myśl, każdą emocję, każde zachowanie. Budzi do teraz, budzi od teraz. Zawsze ściąga cię do tego, co prawdziwe. Oczyszcza i pozwala wrócić do pustki. Sama jest pustką, a nawet czymś więcej niż pustka. Jest też wszystkim, bo poza nią nie ma niczego innego. Nie ocenia, nie adoruje, nie krytykuje, nie pomaga, ani nie odbiera pomocy. Nie jest żadna, a jednak jest każda. Należy do każdego, nie będąc niczyją. W niej rodzi się wszystko. Każdy staje się ojcem i matką samego siebie. Jest spokojem, choć z niej dopiero ten spokój wyrasta. Pozwala odróżniać rzeczy od siebie, nie separując ich i nie niszcząc. Jest największym z możliwych darów i z niemożliwych także. Jest zawsze niedościgniona, choć nigdzie i nigdy nie ucieka. Niczego nie potrafi, ale umożliwia wszystko. Zawsze można w niej odpoczywać, położyć się, cieszyć się, smucić się, wściekać się, uspokajać się. W niej wszystko się rodzi i umiera. Nie ma za, nie ma przeciw, nie bierze żadnej ze stron. Po prostu jest. Możesz o niej pamiętać, będąc nią, ale tylko do momentu, w którym twoje ego będzie chciało zrobić z niej użytek. A i tak wówczas nie będzie to już świadomość, tylko myśl ego. Gdy o niej nie pamiętasz, nie tracisz jej, nie można jej stracić. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, był więc początek. Świadomość jest początkiem, jest również końcem, obejmuje i początek, i koniec. Jest jedynym ostatecznym rozwiązaniem, bo tylko ona jest w stanie objąć ego. Jest jedynym mostem łączącym człowieka z Bogiem i z życiem wiecznym. Jest, a nawet jej nie ma.
To wielkie misterium, nie do ogarnięcia, będące jedynym, co jest. W tym rozdziale zostanie opisane, w jaki sposób możesz ćwiczyć tę świadomą obserwację, a także pokazane, w co ucieka ego, stosując swoje mechanizmy obronne. Ze względu na proces nauki, świadomość zostanie podzielona na różne jej rodzaje, choć sama w sobie jest niepodzielna. Tak będzie ci łatwiej się uczyć. Każdy z nich, choć objęty świadomością, choć rodzi się na tym samym core feeling, choć dotyczy ego jako całości, jest inny. I na początku praktyki odróżniaj je od siebie, by budować mięsień świadomości po trochu, jeden oddech naraz. Potem nie będziesz już w stanie tego dzielić, tak samo jak dziś już nie jesteś w stanie podzielić pływania, odseparowując ruchy rąk, nóg, oddech itd. Synergiczność pojawi się sama. Nie próbuj jej przyspieszać, nie próbuj jej zwalniać, bo jej pojawianie się nie zależy od ciebie. Niech zarządza tym świadomość, a nie twoje ego. Świadomość odczuć. Odczucia to fizjologiczne reakcje ludzkiego ciała. Różnią się od emocji pochodzeniem. Są elementami pamięci somatycznej, ciała i nie pochodzą z interpretacji intelektu. Wtedy byłyby emocjami. Odczucie pojawia się ze względu na występowanie czynnika zewnętrznego, na przykład nagły hałas, który jest bodźcem określonej reakcji, bądź też wewnętrznego, na przykład głód, i ma charakter informacyjny. Dzięki niemu wiesz, na co zwrócić uwagę. Ból w ciele jest informacją i odczuciem, a nie emocją. Nie należy go interpretować z punktu widzenia ciała, ale pojawiając się, umożliwia ci on podjęcie określonych działań. Bez nich pozostałbyś pasywny, co mogłoby doprowadzić do negatywnych konsekwencji dla ciała. Ból jest więc także mechanizmem informacyjnym, dzięki któremu ciało zachowuje swoją integralność. Odczucia są elementem ludzkiej komunikacji od bardzo wczesnego okresu rozwoju człowieka. Rozwijający się płód czuje w okresie prenatalnym, że dzieje się coś z mamą. Im mniej stresu będzie wraz z nią przeżywał, tym bardziej rozwiną się części mózgu odpowiedzialne za kreatywność, planowanie itd.
W tym samym czasie przygotowuje się do tego, co nastąpi po wyjściu z brzucha. Potem jego sposób komunikowania się ze światem będzie się w dużej mierze opierał na odczuciach. Dziecko czuje głód, czuje ból, czuje lęk, czuje radość, czuje spokój. Czuje, bo w pełni odbiera to, co się pojawia i nie hamuje tego. Nie ma zdania na temat tych odczuć, nie ocenia ich również, po prostu na nie reaguje. I to jest w pełni naturalne i oczywiste. Umożliwia przeżycie i funkcjonowanie w nowym świecie. Kiedy boli, trzeba zabrać rękę. Kiedy chce się jeść, trzeba poinformować płaczem i tak dalej. Odczucia, towarzysząc ludziom od samego początku życia z ciałem, są nadrzędne w stosunku do emocji i związanych z nimi historii. Żeby zrozumieć sposób rejestrowania informacji przez płód, który jeszcze nie ma ego, musisz spojrzeć na świat jego oczami. Dopiero ta perspektywa wyjaśni ci, co czujesz i dlaczego w taki właśnie sposób. Wyobraź więc sobie, że masz kilka miesięcy. Leżysz na plecach, nie możesz chodzić ani siadać. Jest popołudnie, zmierzcha. Do pokoju wlatuje motyl. Zwraca twoją uwagę, machając skrzydłami. Widzisz na ścianie jego cień, który jest bardzo duży. Pojawia się lęk i zaczynasz płakać. Nikt cię nie słyszy, bo rodzice oglądają telewizję, nie przychodzą więc cię uspokoić. Płaczesz i boisz się, a mózg rejestruje informacje i zachodzące zjawiska. W pewnym momencie pojawiają się rodzice. Biorą cię na ręce i w lustrze ich spokoju uspokajasz się i ty, wracając do integralności. Inna sytuacja. Masz kilkanaście miesięcy i uczysz się chodzić. Wstajesz, ale się przewracasz i uderzasz coś głową. Boli cię i płaczesz. Albo ktoś krzyczy obok ciebie, a hałas powoduje lęk. Boisz się. W tych powyższych przykładach, ze względu na brak ego, które mogłoby wyciągnąć wnioski, nie ma możliwości zniekształcenia doświadczeń. To, co powstaje, jest czystą informacją, która w odpowiedni sposób zostaje połączona w mózgu w jedną spójną całość. Na przykład dziecko oglądające motyla będzie czuło lęk tak długo, aż ten nie minie. Nie może pomóc sobie i zmienić tego odczucia, nie jest świadome istnienia związku między motylem, cieniem a lękiem. Boi się, widząc cień motyla, i jego mózg to rejestruje. Kiedy pojawiają się rodzice, uspokaja się.
Wzorzec ten jest wielokrotnie powtarzany, więc w pewnej chwili mózg dziecka zaczyna kojarzyć obecność rodzica z bezpieczeństwem. To warunkowanie klasyczne jest prawem neurologicznym, następuje więc samoistnie. Dziecko uczy się pewnych wzorców jeszcze przed zrozumieniem ich działania. Z nimi wchodzi w świat ego, które na nich zbuduje emocje i historie, przekonania. Te podstawowe, fundamentalne doświadczenia nazywane są core feelings. Beata ze względu na przedwczesne narodziny nie miała kontaktu ze swoją mamą przez ponad miesiąc, leżąc odizolowana na oddziale szpitalnym. Przeżywała dużo lęku, który zaczął się jeszcze podczas porodu i narastał podczas długich dni na szpitalnym łóżeczku. Tak powstało core feeling. To ono zostanie później przykryte emocjami i przekonaniami budującymi model świata. Krzysiek nie był planowanym dzieckiem. Jego mama przez jakiś czas zastanawiała się nad aborcją. Dziecko czuło się zagrożone i z tym core feeling się urodziło. Megu ma wątpliwości, czy o tym pisać. Twierdzi, że ludzie się przestraszą i zaczną szukać w sobie problemów, których nie mają i że jest za wcześnie, by ich o tym informować. Poza tym sama o tym nie wie. Wojtek był wychowywany przez mamę, która miała przekonanie o swojej gorszości i nie akceptowała siebie. Czuła, że dziecko może ją odrzucić i projektowała ten lęk na nie. Wojtek nauczył się tego core feeling, modelując je. Ania wychowywała się bez ojca. Jej mama, porzucona, wyparła męskość i straciła zaufanie do mężczyzn, przekazując to córce. Ten lęk stał się core feeling Ani i towarzyszył jej w jej związkach 20 lat później.